8 maja 2025 roku z balkonu Bazyliki Świętego Piotra nowo wybrany papież Leon XIV przywitał wiernych słowami: Pokój z wami wszystkimi. Najdrożsi bracia i siostry, to pierwsze pozdrowienie zmartwychwstałego Chrystusa, dobrego pasterza, który oddał swoje życie za Bożą trzodę. Ja również pragnę, aby to pozdrowienie pokoju dotarło do waszych serc, do waszych rodzin, do wszystkich ludzi, gdziekolwiek się znajdują, do wszystkich narodów, do całej ziemi. Pokój z wami. Te słowa nawiązywały do pierwszego pozdrowienia zmartwychwstałego Chrystusa i miały na celu przekazanie przesłania pokoju i jedności wszystkim ludziom na świecie. Po raz pierwszy na stolicy Piotrowej zasiadł Amerykanin, kardynał Robert Francis Prevost, który przyjął imię Leon XIV. Jego wybór to nie tylko symboliczny gest, ale także zapowiedź kontynuacji reform i otwartości Kościoła na nowe wyzwania. Urodzony 14 września 1955 roku w Chicago, Prevost pochodzi z rodziny o hiszpańskich, francuskich i włoskich korzeniach. Już jako młody chłopiec służył do mszy, a w wieku 22 lat wstąpił do zakonu świętego Augustyna. Po studiach teologicznych w Chicago i doktoracie z prawa kanonicznego w Rzymie został wysłany na misję do Peru. Tam spędził ponad dwie dekady, pełniąc funkcję wykładowcy biskupa Chiclayo oraz aktywnego uczestnika życia społecznego. W 2015 roku przyjął obywatelstwo peruwiańskie, co podkreśla jego głębokie związki z Ameryką Łacińską. W Watykanie dał się poznać jako sprawny administrator i mediator. W 2023 roku papież Franciszek mianował go prefektem dykasterii do spraw biskupów oraz przewodniczącym papieskiej komisji do spraw Ameryki Łacińskiej. Jego nominacja na kardynała w 2025 roku była naturalnym krokiem w jego kościelnej karierze. Leon XIV jest postrzegany jako kontynuator linii papieża Franciszka. Choć jest umiarkowany w kwestiach doktrynalnych, nie popiera święceń kobiet ani małżeństw jednopłciowych. Jest jednak otwarty na reformy i aktywnie wspiera walkę z kryzysem klimatycznym oraz migracyjnym. Ciekawostką jest fakt, że jego wybór przełamuje wieloletnie tabu dotyczące wyboru papieża z USA. Wybór imienia Leon XIV nawiązuje do papieża Leona XIII, znanego z encykliki Rerum Novarum, która położyła podwaliny pod katolicką naukę społeczną. To symboliczne odniesienie może sugerować, że nowy papież zamierza kontynuować tradycję zaangażowania Kościoła w sprawy społeczne i etyczne. Leon XIV zna biegle kilka języków, w tym hiszpański, angielski, francuski i włoski, co ułatwia mu komunikację z wiernymi na całym świecie. Jego doświadczenie misyjne i administracyjne sprawia, że jest dobrze przygotowany do prowadzenia Kościoła w trudnych czasach. Jego wybór został entuzjastycznie przyjęty nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale także w Peru, gdzie spędził znaczną część swojego życia. Papież Leon XIV staje przed wieloma wyzwaniami, w tym kontynuacją reform rozpoczętych przez papieża Franciszka, walką z kryzysem klimatycznym, migracyjnym oraz odbudową zaufania do Kościoła po skandalach związanych z nadużyciami. Jego doświadczenie, pokora i otwartość mogą okazać się kluczowe w prowadzeniu Kościoła ku lepszej przyszłości. Modlitwa za papieża Leona XIV i nowy pontyfikat. Boże wiekuisty pasterzu, Ty nieustannie opiekujesz się Twoim ludem i nim kierujesz. Dziękujemy Ci za dar nowego papieża, Leona XIV, którego powołałeś, aby prowadził Twój Kościół drogą pokoju, jedności i miłości. Obdarz go, Panie, duchem odwagi i mądrości, aby jako następca świętego Piotra i wikariusz Chrystusa umacniał wiarę, nadzieję i miłość w sercach wiernych. Niech jego posługa będzie znakiem Twojej obecności i miłosierdzia w świecie. Prosimy Cię, Panie, abyś przez jego nauczanie i świadectwo życia prowadził nas wszystkich ku świętości i zbawieniu. Niech Duch Święty napełnia go swoimi darami, a Matka Najświętsza otacza go swoją opieką. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.